Komunikacja werbalna, rozmowy czy pogawędki to nieodłączne elementy naszego życia. Wiele życiowych aktywności bezpośrednio wiąże się z głosem i mową. Najczęściej jest to wykonywany zawód, ale także codzienne życie. Czyli zakupy w sklepie, rozmowy z przyjaciółmi czy wesołe śpiewanie pod prysznicem. Nierzadko życiowe aktywności stawiają nam wysokie wymagania językowe czy głosowe. To też warto postawić na jakość wypowiadanych słów i unikać pewnych powszechnych i rażących błędów. Pozwól, że przedstawię Ci kilka z nich i pomogę je wyeliminować. Są to błędy związane z nieświadomością. Sprawdź, czy je popełniasz. Numerem 1 jest ściszanie końcówek wyrazów. Takie błędy ograniczają zrozumienie nadawanego komunikatu, a w przypadku dłuższych wypowiedzi cały komunikat traci swój sens. Każdy wyraz to jeden ciąg, który musi być wypowiadany w całości. Owe niedopowiadanie wyrazów, czyli mówienie połowy wyrazu głosem pełnym, a drugiej połowy szeptem, może znacząco wpływać na jakość tego, co mówimy. Ułóż zestaw dowolnych 10 wyrazów i powtarzaj je kilkukrotnie. Zwróć uwagę na to, by wyrazy były zrozumiałe i wypowiadane w całości z niezmieniającym się natężeniem głosu. Numerem 2 jest upraszczanie wyrazów, czyli pomijanie niektórych głosek w wyrazie. To na przykład wszystko, wszystko, głupi, głupi, cyjanek, cyjanek, czy przewietrzyć, przewietrzyć. Oj, nie brzmi to dobrze. Ze względu na dużą liczebność wyrazów upraszczanych, tutaj najlepszym rozwiązaniem będzie bieżące kontrolowanie tego, co mówimy. Numerem 3 jest niepoprawne wymawianie samogłosek nosowych, czyli on, e, na końcu wyrazu. Przykładowo oni idą, piszą, grają i czytają. Nieprawidłowa realizacja tych samogłosek zazwyczaj wiąże się z czynnością, która już zakorzeniła się w naszej mowie codziennej. Najczęściej mówca nie zdaje sobie sprawy, że popełnia ten błąd. Ćwicz poprawną wymowę poprzez powtarzanie tych wyrazów. Idą, piszą, czytają, grają lub ułóż własne ćwiczenie z innymi wyrazami, gdzie on i e pojawiają się na końcu wyrazu. Wystarczy, że będziesz ćwiczył kilka razy dziennie, wtedy z pewnością utrwalisz prawidłową wymowę. Numerem 4 jest stosowanie przerywników wypowiedzi typu a. Nadużywanie przerywników wypowiedzi może osłabiać wiarygodność osoby mówiącej i zdecydowanie pogarszać jakość wypowiedzi.
Jakie są przyczyny tego błędu? Przede wszystkim nieznajomość tego, o czym się mówi. A dobry mówca to świadomy mówca. Aby uniknąć popełniania tego błędu, solidnie przygotuj swoje wystąpienie. Zadbaj o każdy szczegół. To jak właściwe nakrycie do stołu. Bez sztućców obiadu nie będzie. Kolejną przyczyną nagromadzenia wypowiedzi przerywników jest manieryczne ich stosowanie. To kolejny przykład zakorzenionego automatyzmu, którego mówca nie musi być świadomy. Kluczem do wyeliminowania przerywników wypowiedzi z mowy codziennej jest uświadomienie sobie tego błędu i kontrolowanie tego, co mówimy. Nagraj kilkuminutowe opowiadanie o wakacyjnych planach i oceń, jaki typ przerywnika występuje w Twojej mowie. Staraj się świadomie kontrolować ich wplatanie tak, aby finalnie wyeliminować je z mowy codziennej. W 99% kluczem do wyeliminowania powyższych błędów jest ich uświadomienie i kontrolowanie wypowiadanych słów.